Ja jestem Ewek i w dzisiejszym odcinku na moim kanale jest y, Robek, który troluje, że jest Z W i nie wbijajcie, nie wbijajcie do niego na kanał.
Ja ze dwóch. <laughs>
Y, Jest...
O ty gnoju!
<laughs> Jest dzisiaj ze mną także Królik. Ym, I co, zostaw na początku łapkę w górę i suba z dzwonem i wbij jednak do Robka.
Tak. Ej, to dzisiaj też mówimy, że pierwszy wygrywam, żeby było, żeby był e, tego content.
Ej, a wiesz, że jak nie podajesz mojego kanału w opisie, to masz mniej wyświetleń?
Czemu?
No tak to wygląda.
No tak jest, bo widzowie, bo jego widzowie wchodzą do ciebie, dlatego masz widzów.
Wątpię. Ale dobra, zacz zaczynajmy. Zapraszam, no. Zapraszam.
Ej, to robimy tak jak, tak jak wcześniej, że ja wygrywam pierwszy, robię content, potem wy się śmiejecie, że przegrywam.
Tak.
Kamiru Yohasha, triatlonista.
Tylko że to się, tylko że to się skończy tak, że ja wygram po prostu. Ok, ok.
No.
Różowy kolor mam, super.
<laughs> A oddaj.
Możemy grać.
Ja fioletowy.
Oddaj to ty się do ro domu rodziny.
I... Jezus.
Długo nad tym myślałeś?
Albo to okno życia. O, lepiej.
O, jaka mapa!
O.
Co to kurde jest?
Jaka fajna! To jest moja ulubiona zona i będę mógł robić...
Lotnisko!
To mogę mógł robić trzysta sześćdziesiąt? Nie, nie mogę. O, Maze Bank! O nie!
No.
<laughs>
<laughs> Prawie, prawie go po, pokonałem, nie? Znowu.
A tu się trudno busty bierze.
No. Nie! Ej.
Jak?
Wykręciłem!
Jak?
Wykręciłem!
Widziałem, jak wjechałeś w moją linę, gnoju.
<laughs> Nie, nie
No stary, królik
Śmierdzielu.
wjechałem! Nie wjechałem!
oszukuje, no.
Nie wjechałem! Wykręciłem! O nie!
Stary.
O nie!
Znowu się widzimy.
<laughs>
<laughs> Nie, nie chcę, żeby się stało.
<laughs> Co ja zrobiłem?
Nie, kurde, dobra, odbiłem się.
Robek, daj mi spokój. Ja miałem wygrać.
No czemu ja ginę?
O nie!
Jak na razie masz szansę.
Się już za łatwo spada. Czemu?
No, na wygranie.
E, wywalaj mi stąd. O nie! Uderzył mnie.
<laughs> Ja co go wywaliłem w ogóle. <laughs> Wypchnąłem gościa. <laughs> Co to było? Dzięki, Robek, za tego.
Co?
Yy, to ty włączyłeś czas?
Ja włączyłem, bo chciałem wykręcić.
O nie!
<laughs> Popełnia samobójstwo.
Patrzyłem się na królika i nie widziałem.
<laughs> Patrzenie na mnie jest zdra... O, no Ewek, czemu tego teraz użyłeś? Ja chciałem wykręcić, teraz się boję, że nie wykręcę.
Witaj, Robku. <laughs>
O nie, znowu!
<laughs>
Jaka to praca O nie!
Dobra, ta mapa jest głupia.
Prawie wypadłem, dobra.
E nie, dobra, ona niby jest fajnie pobudowana, ale tu się ciul źle boosty bierze.
<laughs>
No trzeba się rozpędzać jak chory.
Nie no, fajnie przecież.
O Jezus, witaj, Robku.
No mi się fajnie gra.
Dobra, jesteś chamem gnoju.
<laughs>
<laughs>
Nie, to było chamskie akurat teraz, co zrobiłeś.
A co zrobił?
No zaciął mi drogę.
Właśnie nie wiem co.
Jeszcze kamerę filmową przez przypadek włączyłem, kiedy chciałem twoją linię przeskoczyć.
Fajnie.
<laughs> Co jest? Ja jeszcze się prawie zablokowałem. Ale nie, te, te, te zatrzymania czasu są na serio dobre.
Ej.
Dobra, już tej gry nie lubię.
O! Kurde. <laughs> O, umarł.
A
Umarł w butach. Chuj bombki strzelił.
Ko komar, komar, bo... Kom, dobra, nieważne.
jest plus, bo przynajmniej nie jestem najgorszym, najlepszym w umieraniu.
<laughs> Lepiej nie mówić tego Robkowi.
<laughs>
Pamiętajcie, że to jest pierwsza runda.
No.
Bo nie widziałem, no!
Rozgrzanie, rozgrzanie, roz...
<laughs>
<laughs>
Nie, ta mapa jest słaba.
O nie! O!
Nie! Po co podskoczyłem? Po co na końcu podskoczyłem?
Zrobiłeś.
Kurde.
Ewek, w idealnym momencie umarłeś, bo ja wjechałem w miejsce, gdzie była tylko twoja linia. Nie mogę, nie miałem jak wyjechać indziej. Jest!
Zemsta!
Co jest?
Gnoju.
Ile mi wyskoczyło powiadomień z nim? <laughs> Nie!
Ale dalej nie jestem naj...
<laughs>
Dobra, nie.
Ja go tutaj blokuję, stary.
Dobra!
Ja go tutaj blokuję.
Ale tu się nie da nic zrobić, bo tu jest za dużo rzeczy.
Ja go tutaj...
Na wszystkim się blokujesz. No i pato.
<laughs> Nie!
Czemu ja w ciebie uderzyłem?
Też wyskoczyłem, też wyskoczyłem. Ale masz teraz, ta, teraz oboje tylko.
Dobra, teraz gramy na spokojnie. Nie no, ty masz jeszcze, masz jeszcze trzy życia.
No.
Ja po prostu będę uciekał cały czas. Może się uda. No teraz!
I tak już wygrałem.
Jeszcze to widziałem.
I tak wygrałem, więc... Nie, to jest najlepsza mapa, <laughs> jaka może być.
Ale nie, nie, to jest najgorsza mapa z powodu, że dosłownie tu jest, tu jest za dużo rzeczy i, i dosłownie patrzysz na to, że nagle w coś wjeżdżasz.
Tak, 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 Robek.
To wszystko trzeba umijać.
Tak, Robek, masz rację, tak, Robek, tak.
To jest dla mnie najlepsza mapa, jaka może być. O.
Tak, Robek przegrywa.
<laughs> Nie, bo ja mogę was zajechać tym tym. O.
Ej, Robek, Robek, team, team, Robek, team.
Spowolnionym czasie.
Im se zrób z domem dziecka.
<laughs>
Dobrze, Robek, dobrze, dobrze. O. Piękna mapa.
I tam ze swoim gangiem tych jakichś, nie wiem, muminków.
Dzieci.
Plastusiów.
Plastusi.
Dobra, ja to sobie na luzie po prostu będę jeździł daleko od was. Wy się sami tam pozabijacie, co nie?
Nie.
O nie, nie ma przyjazdu, co?
Ło, dzięki, dzie dzięki, Robek, że się zabiłeś.
Dzięki, Robek, że umarłeś.
No bez kitu, ja bym wleciał w jego linę.
Ej, no ale myślałem, że tam przejazd. Ej, ja myślałem, że tam przejazd jest, co nie? A tam w ogóle nic nie było.
Ja myślałem dokładnie tak samo. Tylko że ty umarłeś i miałem przejazd. Czemu wy ty się tam stykacie jakoś dziwnie?
Dobra, jesteś chamem zasranym.
<laughs>
No nie!
Jeszcze on.
To jest się bardzo ciężko skręcić, naprawdę. Żeby tutaj wyjechać. Oj! E, a ty to swoją linię mów, że odpalasz, a nie.
O Jezus. O. <laughs>
Aha.
Kocham tą mapę.
Teraz...
No nie! No nie, no nie, o nie.
Tak bardzo kochasz tą mapę, gnoju!
<laughs> No. Bo giniesz tutaj praktycznie cały czas.
O. Bo jest tutaj cały czas.
<laughs>
Tylko dlatego.
O, proszę. O, witaj, król.
O, proszę bardzo.
Witaj, króliku.
No myślałem, że się zabijecie, no.
<laughs> Nie, ze mną takie numery. Ja wolę żyć.
O. O Boże. Kocham tą mapę, no po prostu ona jest świetna.
Hej, Robek.
To już wiedź w moją linę blisko.
<laughs>
<laughs>
Nie ma!
Kurde, królik, czemu ty tą liną swoją tutaj jeździsz?
Czemu? Bo chcę, żeby Robek umarł.
Cześć.
No cześć, cześć.
Papa.
O kurde! Nie zdechłem, jest dobrze.
<laughs>
Dobra. No nie wiem, ale on się fokusuje na mnie.
Nie, ja bo jest, no jesteś blisko po prostu.
No ta, nie.
O właśnie. Widzisz?
Się ja siebie uderzę.
Ale wypchnąłeś mnie, wypchnąłeś mnie, to było dobre, wypchnąłeś mnie.
Ale nie no, przed chwilą to cały czas do mnie tylko podjeżdżałeś.
No bo królik cały czas mi ucieka, no.
Widzisz, to jest plan, to jest plan. Uciekaj od niego, a nie do niego podjeżdżasz.
Że to ty do mnie podjeżdżasz, gość.
Kurde, o kurde, miał przeskok. Tego się nie spodziewałem, no tego się nie spodziewałem.
<laughs> E, nie mam broni, nie mogę właśnie strzelać, ale, ale żal.
Od razu do mnie jedziesz.
Jesteś blisko.
<laughs> To odejdź od niego, a nie podjeżdżasz go.
<laughs> Też prawda.
Drugą już.
Jedyna ma...
Drugą!
Wy się tam ze sobą spotkacie, nie mnie.
Już to zrobiliśmy.
Ja mam przyspieszenie, on mnie, on mnie nie dogoni. Nie wiem, o co ci chodzi.
Ja nawet, ja nawet nie chcę się gonić. Ja sobie tylko skręcę tu, ja tutaj skręcę, ja se skręcę tutaj, ja se tutaj, ja se skręcę.
A, to są... A, na Robka, dobra. Na Robka możesz.
Tu, skręcę se tu i se pojadę na siebie.
A ja też się skręcę. Proszę bardzo.
O fuck, wyskoczyłem. Ale akurat to nie przez siebie, ale no nie przez siebie akurat.
No nie wykręciłeś po prostu.
Nie, no to też. Yy, co jest? Królik zaraz wygra? Nie! Nie! Co masz do mnie, Robek, że się fokusuję na ciebie, jak masz więcej żyć ode mnie?
<laughs>
Jaki masz do mnie problem, człowieku?
Duży! Tak ci się bardzo podoba ta mapa?
Tak. Nadal jest świetna. Tylko, że no, i, no, i tak, i tak już przegram, więc.
Essa. Essa sito.
Ale wy nawet siebie nie zabijacie.
<laughs> Ja, ja stosuję,
Ani, ani...
Próbowałem go raz zabić, ale on gdzieś odjechał jakoś.
ja stosuję.
Ani mnie nawet nie próbujecie zabić.
Ja robię taktykę Robka, uciekam od wszystkich, jak ktoś mnie podjedzie, to go zabijam.
Nie, ty tego nie robisz.
A zabiłem ciebie, jak do mnie podjechałeś.
Nie zabijesz. Przecież.
A, a ostatni raz jak cię zabiłem?
No to nie zabijesz mnie.
To co zrobiłem?
Wyjść w tamtej rundzie.
Się po prostu z- z- zagapiłem na ciebie i ten. Nie wykręciłem.
A, no to ci zabiję, bo no to przeze mnie się zagapiłeś i ja cię zabiję.
Nie. No i nie, no i nie wykręciłem. Ale dobra, teraz, teraz decydująca runda, chyba że Robek wygra.
No, czyli, no, przeze mnie wykrę... nie wykrę... Nie, Robek, nie wygraj, daj mi wygrać, bo to będzie moja pierwsza wygrana w życiu.
<laughs> Czemu ty chcia-, najpierw chciałeś wykręcić w tego? Chciałeś skręcić tam, gdzie mnie nie było, a potem chciałeś wjechać w moją linę. Skręcić chyba moja lina.
Linię. Nie linę, tylko linię. I wykręciłem. Oj, przecież twoja linia jest!
Oj Boże.
Ewek, what, what are you doing, man? Nie, przeskoczyłem.
Brawo. Fuck. Ja wyskoczyłem.
Cieszy mnie ta informacja. O.
Dobra, tam.
<laughs> Ja wyskoczyłem. Czy ty drugi raz zrobiłeś kr-, nie, nie, dobra, jest remis. To dobrze.
No spokojnie, spokojnie.
Bardzo dobrze.
Nie, nie zabił mnie jeszcze, na szczęście. A Robek, co robisz?
Jeżdżę. Ten tu już do mnie jedzie, kuźwa.
A czemu? Po co? Umiera umieranie jest fa fajniejsze. Chcesz spróbować?
Oj, ty śmieciu.
<laughs> No, widzisz, fajne czy nie? Fajne czy nie?
Ja nie wierzę. Nie. Znowu królik wygra.
Fajne czy nie? <laughs>
Czekaj, spokojnie.
O nie. Dobra.
Daj.
Ewek, nie podskakuj, mam podskok.
To se skocz. Do domu dziecka.
<laughs> Weź się udław w ogóle.
Domem dziecka, chłopie.
Samym dziecka. Za duży chyba.
Dlatego się udławisz.
Ale nie wejdzie, za duży.
No i żyje. Aha.
<laughs> No i żyje.
Aha.
O nie!
Dobrze!
No i nie żyje.
<laughs>
A mi wydupiło do góry. O, jest równo.
Nie, nie jest równo.
Uprawnienie.
Dobra, wygra! Ży... Yy, żyje.
<laughs>
Żyję, bo spadłeś.
Wygrałem. <laughs>
Wygrałem!
Znaczy, ale w sumie to wygrałem życie.
<laughs> Wygrałem!
Może, może spadł, a jakbyś nie spadł, to bym wpadł w swoją linę.
Wiem. Wiem.
Co wy macie z tymi linami tak dużo?
O Boże.
Bo masz A D H D.
<laughs> Hello. <laughs>
Na milimetry!
Hello, que pasa.
Na milimetry! Oj.
Dobra, zginę.
No.
Oj.
Źle wyskoczyłem.
No oj, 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 ale zial.
No i znowu on wygrywa.
To trzeba to zmienić, słuchaj, no a nie.
Nie, nie trzeba, jest dobrze, jest dobrze.
Właśnie nie jest. No i co ty robisz? Aha! Boosta ma. Fajnie.
No co ja robię?
Oj, yeah.
Ja, ja, ja przeżywam.
Dzięki, Robek.
<laughs> Dzięki, Robek, że
Jeszcze w niego linę wpadłem.
Nie no, Robek, co ty robisz?
Dzięki, Robek.
No nie wiem, cs-, nie wiem. Słabo mapa.
To jest.
No co jest? Ile on tych boostów ma?
Nie no!
<laughs>
Jaki śmieć z niego. Jaki gnój.
Jeszcze on spadł.
Ważne, że zginąłem.
O.
Jest plus, bo wiem, że już to wygram.
Ale ten ewek pięknie wypadł. <laughs> To to był piękny widok. Aha, i ty żyjesz.
No. Dlaczego się spodziewałeś, że umrę tak? Bez jakiegoś widowiska?
Właśnie chciałem. To jak?
Dobrze.
Ej, kumasz, że on dosłownie, on dosłownie mi się tak z dupy pojawił.
Wiem. Widziałem.
Nade mną.
Wiem, akurat to widziałem. dwadzieścia trzy koła, nice. <laughs> Ale kurde, on znowu, znowu, on znowu wygrał, no.
czterdzieści trzy.
Ja w to uwierzyć nie mogę. Ale w każdym...
Bo cheaty włączył.
Ale w każdym razie dziękuję wam za tą piękną mapę, za tą piękną rozgrywkę. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem, napiszcie komentarz.
Dobra.
Wbijcie na Discorda, na Instagrama, na Instagrama dla Robka za, za to ginięcie po prostu. I, <laughs> i po prostu wbijajcie na poprzednie odcinki i na następne. <laughs> Siema.